Szanowni Państwo, mam zaszczyt ogłosić, że Latin Show solistki kategoria do lat 11 miejsce czwarte zajęła zawodniczka tancerka z numerem 201 Aleksandra Banasik, Studio Tańca Point. Zapraszamy, zapraszamy. Stajesz obok podium z numerem 3, o tam właśnie. Tam zostajesz przy trójeczce, tam obok, o właśnie. Miejsce trzecie, numer 204, Iga Salus, Świętokrzyski Klub Tańca Jump Kielce. Zapraszamy na podium z numerem 3. Miejsce drugie, Wiktoria Kapcia, Studio Dance Factory. I miejsce pierwsze w tej kategorii Wiktoria Markiewicz.
Brawo, Wiktoria!
I sędzia główny wręcza dyplomy. Miejsce czwarte, przypominam, Aleksandra Banasik z Tańca Point. Miejsce trzecie Iga Salus, Świętokrzyski Klub Tańca Jump Kielce. Miejsce drugie Wiktoria Kapcia, Studio Dance Factory. I tytuł mistrzowski zwyciężczyni Wiktoria Markiewicz, Szkoła Tańca AZ.
Idź rób zdjęcie, proszę cię, leć szybko.
No leć szybko, no leć szybko.
I jeszcze raz gorące, gorące brawa dla zawodniczek, dla naszych tancerek. Latin Show solistki kategoria do lat 11.
No miałem, ale takie proste nie jest.
Chwila dla fotoreporterów, dosłownie 5 sekund. I jeszcze raz gorące brawa od publiczności. I dziękujemy tancerkom, dziękujemy serdecznie.